Cześć wszystkim, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Pawlinson dziewięćdziesiąt sześć, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Więc tak, jak widzicie, ten odcinek jest trochę nietypowy, ponieważ y, będzie on oprowadzać was y, tak jakby po moim kanale. Zobaczycie mniej więcej, co już y, nagrałem. Jeśli ktoś jeszcze coś przegapił albo nie śledzi mojej kariery, to teraz ma okazję zobaczyć. Więc tak, tu jest mój kanał, jak widzicie oczywiście. No i filmy tak zwane. Nagrane, no i znaczy playlisty z filmami. No będzie to oczywiście czwarty film z serii y, informacji i ogłoszenia na moim kanale. I tak. A więc zapraszam w takim razie do oglądania. Zaczniemy oczywiście od wideo. Przykładowo, na przykład znajdujecie jakiś film, znaczy pierwszy film, od początku wam wszystko pokażę. Oczywiście nagrywam to dwudziestego szóstego stycznia. No później trochę, znaczy tro, no miałem trochę przerwy od ostatniego filmu, ale mam nadzieję, że to wam nie przeszkadzało czy coś. Dobra, nieważne, nieważne, nieważne. A więc zapraszam. Oczywiście przygotowałem od razu się, żeby nie reklamować żadnych innych y, tych y, filmów, ani żadnych swoich, tylko po prostu pokażę wam jak tak, przypadkowo, gdy y, y, znajdziecie jakiś film na przykład. Pod każdym filmem jest oczywiście karta do poprzednich y, filmów lub następnych filmów w tym przypadku. Oczywiście pamiętajcie, jeśli chcecie znaleźć mój kanał lub jakikolwiek film z mojego kanału, to... O właśnie, czekajcie, pauzę zrobię. To pamiętajcie, żeby y, właśnie ten no, y, wpisać y, to słowo kluczowe. Pawlinson dziewięćdziesiąt sześć. Jeśli to wpiszecie, to będziecie mieli dostęp do każdego filmu. No, a zwłaszcza do playlisty. Do playlisty, która, która posiada wszystkie odcinki po kolei. Dobra. No, myślę, że też nagrywa się to, więc dobra. I teraz tak, a więc oczywiście omówię też przy okazji. Historia utworzenia kanału, jeśli chcesz ją pominąć, kliknij w anotację. Czyli po prostu widzowie, którzy są po prostu, nie wiem, niezaciekawieni historią, nie lubią oglądać takich yy, wymyślonych historii, no to możecie wtedy kliknąć w anotację i pominąć tę historię. Czyli tak zwane przejść do końca filmu i zobaczyć, jak yy, w magiczny sposób yy, z programu Action zmieniłem na inny program do nagrywania.
Witam wszystkich, jestem Pawlinson dziewięćdziesiąt sześć i tak.
Bo Action mi się skończył.
Będę nagrywał filmy typu Let's Play,
Magiczne przejście. Mam nadzieję, że słychać coś tam w tym filmie.
czyli z komentarzem moim własnym głosowym. I co jeszcze? Mm. No i tak, tutaj w tej kwaterze będziemy tylko y, spotykać się wtedy, gdy na przykład mm, będą jakieś ważne ogłoszenia lub informacje dotyczące kolejnych filmów. No więc tak. Ponieważ to, to są dopiero początki mojego kanału, więc trochę
Cześć wszystkim, witam was wszystkich bardzo serdecznie. I tutaj już trochę byłem bardziej doświadczony w mówieniu, chociaż i tak jeszcze w stu procentach nie byłem doświadczony w mówieniu, ale jednak już wiedziałem, o czym gadać mniej więcej. Znaczy dokładnie o czym gadać. Dobra, nieważne. Oczywiście y, ten film akurat jest z playlistą, więc y, przełączę widok. No i jak widzicie, właśnie tu jest playlista i jest dostęp do wszystkich tych. Ale gdyby przypadkiem nie było takiej playlisty, to wtedy możecie kliknąć tu i tu macie dostęp do, y, do tej playlisty oczywiście i do y, dwóch nowych playlist, które utworzyłem. No to tyle. A więc przejdziemy do pierwszej gry w takim razie, którą nagrałem. O. No jak widzicie, oczywiście nagrała mi się w tym przypadku gra za głośno, bo wtedy jeszcze nie miałem takiego doświadczenia w tym, że po prostu, że nie ściszamy głośnikiem oczywiście zewnętrznym, tylko trzeba ściszyć wewnątrz, w systemie oczywiście trzeba ściszyć głośność. Ja wtedy tego jeszcze nie wiedziałem, więc nagrałem za głośno, ale mm, no niestety ostrzeżenie też dałem trochę za późno, ale ważne, że dałem. Dobra, nieważne. Druga część, no niby mi lepiej wyszła, ale ważne, żeby wam się podobała. Dobra, nieważne. Znaczy ważne, dobra. No i co tu mogę omówić? Nic więcej. Oczywiście dwie pierwsze gry mieliśmy na czas, oczywiście, więc tam raczej, yy, znaczy poziomy były na czas, żeby jak najlepszy wynik mieć. Od trzeciej części oczywiście było zbieranie gwiazdek. No tak, te skubane gwiazdki ciągle się gdzieś ukrywały. No oczywiście zbierałem w każdej grze oczywiście wszystkie gwiazdki, jak widzieliście zresztą. A jeśli nie widzieliście, to zapraszam na te odcinki. No naprawdę warto. No i tak, oczywiście osiem części było. No zresztą wam pokażę wszystkie. O, oczywiście na początek sobie w siódmej części dodałem taki własny początek, a właściwie zakończenie y, poprzedniej części tak naprawdę. No i oczywiście ósma część, yy, którą nie wiem, czy ktoś widział. Jeśli ktoś widział, to nie wiem, czy nie zapomniał ktoś łapki dać, bo jest mało tych łapek. Więc zapraszam do tych filmów oczywiście, do siódmej części i do ósmej i pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę. No dobra, nie będę wam spoilerował, jeśli jeszcze nie widzieliście. No dobra. Wiele guzików na wyspie oczywiście ósma część jest. Dobra, to tyle. Nie będę już nic tu rozpowiadał o tym, bo zjechało mi, dobra, nieważne. Playlistę chciałem przesunąć, dobra, nieważne. A więc tak. Oczywiście jest jeszcze właśnie, znaczy później są jest dostępna więcej ilość filmów. Bo mamy dostęp również do, oczywiście tam jeszcze, dobra, nieważne. Zapraszam z powrotem do playlisty, dobra, nie, zamknę to, o. Więc tak, a propos jeszcze tego. Tu mamy oczywiście podsumowanie yy, grudnia. W grudniu nagrałem Ślimaka Boba i w całości nagrałem. Przed świętami, znaczy nie, przed świętami początek, a po świętach końcówkę.
No i oczywiście takie wprowadzenie oczywiście i później się z wami oczywiście przywitałem. No i zastanawiacie się pewnie, dlaczego mój skin jest w zbroi na każdym y, specjalnym odcinku, znaczy na każdym odcinku w mojej bazie. No cóż, ponieważ nie mam własnego skina, to na razie yy, no tylko Steve'a, więc na razie postanowiłem, że będzie on w zbroi. Jak już będę miał własnego skina, jeżeli w ogóle kiedyś będę miał własnego skina, to wtedy bez zbroi będę. Ale na razie będzie w zbroi. To tylko tak dodatkowo. Dobra, nieważne. Coś tam, coś tam, coś tam, nie, jakaś, oczywiście użyłem yy, oczywiście innego programu do zrobienia prezentacji multimedialnej. No i tak jakby dodatkowo po prostu. No też polecam oczywiście te odcinki dodatkowe, znaczy informujące o czymś. Dobra. No i tak, oczywiście potem po tym odcinku jest oczywiście następna seria, którą nagrałem, czyli mister Schnitzelberg. No, jak widzicie, początkowo oczywiście, że tak powiem, zaczekajcie, zaczekajcie, czekajcie. O, to jest oczywiście o dyplomacie takim. Oczywiście ja początkowo przetłumaczyłem teksty.
A tu z lewej strony jeszcze pisze.
Teksty przetłumaczyłem, więc y, mniej więcej wiedzieliście, o co chodzi, ale później już nie tłumaczyłem tych tekstów, dlatego że one już były, no nie wiem, w innym języku może, nie wiem. Dobra, nieważne. Od y, drugiego sezonu tej gry, bo ta gra została podzielona na sezony, czyli pięć, y, znaczy cztery y, te y, epizody y, w jednej serii, a potem jest druga część, tak jakby mister Schnitzelberga. Zresztą wam pokażę. O, dwójka to jest, jak widzicie. No, czyli tak po prostu to są dwa sezony tej gry, ale ja to zrobiłem jako jedną serię. Więc pierwsza, pierwsza część, druga część, trzecia część, czwarta część. Polecam oczywiście, no piąta, szósta. Ja to ponumer-, ponumerowałem oczywiście jako e, ciąg dalszy po prostu, czyli nie, nie e, mister Schnitzelberg dwa, tylko po prostu cały czas tak samo, żeby po prostu wygodniej się czytało to po prostu i szukało tego, czy jakoś tam. No i oczywiście, żeby tam już nie zagłębiać się bardziej. No oczywiście ocena, oceaniczna, znaczy nie, dwie, dwa, moment. Dwa odcinki nie wiem, czy widzieliście, a jeśli widzieliście, to nie wiem, czy nie zapomnieliście o łapce w górze, bo, bo jest tylko jedna. Więc pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, jeśli jeszcze zapomnieliście. Dobra, nieważne. Czyli tak, szósta część właśnie, jak już wspominałem, siódma, no pod nimi jest najmniej łapek, więc przypominam o łapce w górze pod tymi dwoma. No i oczywiście tę scenę chyba... Yy, moment, zaraz do niej dojedziemy. Moment, moment. Coś tam, coś tam jeszcze. O, o, moment. Nie, trochę wcześniej.
O. Dobra, fajnie. To już chyba tą scenę pamiętacie, jeśli oglądaliście ten film. Oczywiście pod każdym filmem yy, przypominam o łapkach w górę. Dobra, to przeskakujemy w takim razie do następnego odcinka. Oczywiście odcinek specjalnie nagrałem z okazji jedenastu subów. Moment. Najpierw to przełączymy, więc tak. Y, tutaj przełączę tak, miałem zrobić, o. I teraz miałem włączyć to. Żeby nie było widać y, reklam innych, bo czasami sobie przeglądam po prostu też inne filmy i nie chcę ich reklamować oczywiście, teraz przynajmniej. Jak będę chciał jakiś zareklamować, to polecę wtedy kanał. Na razie nie mam.
Pawlinson dziewięćdziesiąt sześć, a to jest
Znaczy mam kanał, który bym, który bym polecił, ale na razie nie planuję polecać. Przynajmniej dopóki już się nie rozwinę dużo bardziej ze swoim kanałem. Dobra. A więc tak. No widzieliście tą grę, nie? Dużo jeżdżenia było i tak dalej. Schody ruchome też oczywiście były, ale to tylko jeden taki obiekt tylko dodatkowy. Co ja gadam o schodach ruchomych? To dotyczy yy, dokładnie czego to Nesquika oczywiście, kakao. No płatki śniadaniowe też są, ale tutaj w tym przypadku to jest kakao. Dobra, nieważne. To więcej o tym mówiłem chyba yy, właśnie w tej grze na samym początku. Dobra, nieważne. A więc teraz tak. Oczywiście tam też było w karcie coś, ale już nie pamiętam. Dobra, i tak. Oczywiście jest jeszcze trzecia część tego. Dobra, nieważne. Zaraz, zaraz wspomnę. Ym, właśnie. W każdym oczywiście jest do playlisty tej też również dostęp. No i tak, trzecia część oczywiście. Centrum tRzech playlist. Jak widzicie, rozpocząłem bardzo ciekawie oczywiście. Rozpocząłem od y, właśnie tego, od złowienia rybki. Wędkę oczywiście, jak widzicie, też sobie złowiłem przy okazji magiczną. No i tak, to takie było mniej więcej. Oczywiście, y, zaraz wam pokażę co dalej. Oczywiście ściszyłem teraz, żeby nie było słychać na razie. Moment, poczekajmy chwilę. Dobra, nieważne, idzie się tam.
dwa tysiące siedemnastego.
No dobra, nieważne. No i tak. I oczywiście, yy, więc tak. Yy, po kliknięciu w anotację możemy yy, przejść od razu do podstawowej części. No a jeśli nie widzieliście jeszcze tamtego, to nie klikajcie.
Czyli mapa pierwsza.
No i co mogę omówić tutaj? Oczywiście stąd macie dostęp i niestety zdarzył się taki niestety fail, że po prostu użyłem złej rozdzielczości okna do tego i niestety, yy, jakby to rzec, yy, okno prezentacji niestety na pełnym ekranie nie nagrywa całego okna Hmm, nie wiem, jak to powiedzieć, dobra, nieważne. Po prostu w skrócie. Yy, zła rozdzielczość, złą rozdzielczość dobrałem niestety do okna nagrywania i do yy, pokazu slajdów i niestety białe tu jest kawałek. Więc to trochę utrudnia niestety a, e, dostrzeżenie tej karty. Chociaż na pełnym ekranie myślę, że chyba by nie było problemu, żeby znaleźć tę kartę. No i oczywiście tu też mamy dostęp do playlist, do trzech ostatnich, do trzech pierwszych playlist tak naprawdę, do wprowadzenia, do tego i do, do Ślimaka Boba i do y, mister Schnitzelberga. W następnych filmach już nie, nie daję tych wszystkich trzech playlist. No i dodatkowo dodałem czwartą playlistę, chociaż to już łamie zasady naprawdę trzech playlist, bo miały być tylko trzy playlisty, a nie cztery. Ale ona jest tutaj tylko wyjątkiem, dlatego że ona zaprasza do następnej serii tak naprawdę, którą oczywiście też już zrobiłem i została ostatnia gra oczywiście. Moment, zamknę najpierw to i oczywiście to też zamknę. I co mogę powiedzieć jeszcze? Oczywiście sorry za dźwięki w tle czasami, niestety są, ale tak to jest, gdy wszyscy są w domu. Dobra, nieważne. Tu mamy oczywiście, jak widzicie, też dostęp do play, tym razem mamy dostęp do playlisty z, z tej serii oczywiście, do specjalnego odcinka, jakby ktoś jeszcze nie zauwa-, nie znalazł tego odcinka, nie obejrzał, ale on jest w kolejności zaraz po drugiej serii, tak naprawdę. No ale jeśli ktoś obejrzy w trakcie tej serii lub po tej serii, no to to nie wiem, czy to ma znaczenie, czy nie, dobra. No trochę mam, bo wtedy chronologiczność jest wtedy nieodpowiednia. Dobra, nieważne. Czyli tak, i oczywiście mamy dostęp do y, Centrum tRzech playlist, żeby móc tamte poprzednie odcinki zobaczyć. No nie? No a tamtych już poprzednich playlist już tu nie daję, żeby się nie powtarzać z nimi, z nimi zbyt często. No i oczywiście yy, znacie zasady, nie? W tej serii. W tej serii często coś mm, staje, zostaje zniszczone. Albo to może być sofa, albo to może być yy, wasz P C, albo to może być po prostu jakiś iPhone. Cięte wszystko. No, albo po prostu tego gościa, tego dżentelmena samochód, który tak naprawdę, yy, no cóż, na sto procent nam się nie udało niestety rozwalić, ale jednak yy, gra to już uznała za zaliczone. Gra to uznaje za zaliczone.
Oczywiście trwają oczywiście kolejna rzecz, kolejna część i dialogi.
No jasne, gdzie to jest? Ja tylko ględziłem, nic nie robiłem zaraz. Moment, zaraz znajdę. O, tu mamy. No cóż, samochód co prawda na sto procent nie udało nam się, znaczy mi się rozwalić, ale wystarczyło tylko tyle mieć zniszczone dziewięćdziesiąt procent około i już jest yy, uznane za zaliczone tak naprawdę.
A, jeszcze nie wspomniałem... Dobra, nieważne. Tu jest wszystko, no i jak widzicie, wszystko jest dobrze. Oczywiście link też do strony podałem. No, był jeszcze taki jeden link chyba, chyba do rozwalania iPhone'a. Właśnie. Pod tym linkiem, o ile się nie mylę, mm, za głośna, chyba czasami głośna reklama jest przed wczytaniem tej gry, więc zapomniałem o tym wspomnieć, niestety. No więc uwaga też. O i tak, oczywiście przyznaję, że nagrywam, nagrałem yy, sofę i rozwalenie peceta, to nagrywałem kilka razy naprawdę. Sofę raz nagrałem, wrzuciłem, ale za głośno niestety mi się to nagrało, bo muzyka głośna. Zaraz to było, no tak, sofa. No i od nowa ją oczywiście nagrałem. Więc jeśli ktoś zostawił łapkę w górę pod poprzednim moim filmem, to niestety yy, no, usunąłem tamten film, bo za głośna muzyka była. No i nagrałem od nowa. Więc jeśli nie widzieliście jeszcze tego nowego filmu, no to możecie zobaczyć ten nowy film, czy jest lepiej, czy jest gorzej. I jeśli oczywiście to wam, yy, że tak powiem, spodoba się, to wtedy zostawcie łapkę w górę. Dobra, nieważne. Czyli to tyle, jeśli chodzi o tej karierze w takim razie. Chyba wszystko powiedziałem. Hmm. Minutę rozmawiam. Sprawdzę tylko, ile się nagrywa już. Hmm, siedemnaście minut. Dobra, czyli tak. Hmm, co tu jeszcze? Dobra, to w takim razie oczywiście pod, pod każdym filmem jest oczywiście w ten sposób wszystko rozłożone. No więc macie dostęp do tego i do tego. A więc witam. Dalej. Musiałem tylko tam wyciąć, ponieważ zareklamowały się inne, inne filmy, a ja na razie innych nie reklamuję. No i co mogę jeszcze wspomnieć? Oczywiście pod każdym filmem macie oczywiście dostęp do mojego kanału, jakby co, więc yy, wystarczy kliknąć w, no, w, na, w mój nick po prostu. I już macie dostęp do mojego kanału. No dobra, nieważne. Tu są podobne kanały z boku gdzieś, ale ja ich na razie nie reklamuję. No jak widzicie w polu oczywiście nie widzicie wszystkiego, ponieważ y, dostosowałem pole do, y, do mojego, no cóż, do filmów po prostu dostosowałem, żeby jak naj, no, żeby nie pokazywać całego, tylko po prostu to, co moje. To była ostatnia gra oczywiście, jaką nagrałem. No dobra, mogę w ten sposób zrobić, bo mam playlistę do tego. Dobra, nieważne. Oczywiście widzieliście wszystko, jak się zaczęło, nie? I tak dalej. No i co? Co mogę wspomnieć jeszcze? Oczywiście zachęcam również do yy, zostawienia łapki w górę pod tym filmem także. Jeśli oczywiście wam się spodoba. I o subskrybowaniu pamiętajcie również. Bo im więcej widzów, tym lepiej i tym weselej.
Dobra, czyli tak. No, mogę jeszcze pokazać, nie wiem co na przykład. Playlisty na przykład, wszystkie, które zrobiłem. Oczywiście są one od... Ehm, moment. Od najstarszej niby, ale ta playlista jest tak naprawdę pierwsza, którą utworzyłem. Aha, od... Yy, z... Yy, zaraz. Są one według yy, zmodyfikowania chyba, kiedy został dodany nowy film do playlisty. No tak. Dobra, chyba tak mniej więcej, dobrze chyba to rozumiem. Czyli po prostu jak dodam do tej playlisty film, to ta playlista będzie wtedy z lewej strony. No a jak tutaj dodam film, to to będzie z tej strony. No i oczywiście jeszcze jeden, jeden film z tej serii oczywiście ma być, oczywiście, ale jeszcze nie wiem czy, bo miałem prawdopodobnie zawiesić tę serię, bo jakoś nudna mi się zrobiła, ale może was ciekawi. Jeśli was ciekawi, to tam też powiedziałem w poprzednim filmie. Teraz sprawdzę, czekajcie, na szybko. E, tutaj chyba, w tym filmie. Teraz sprawdzę, czekajcie. Mhm, tak, napisałem w komentarzu e, pod tym filmem, pod własnym filmem, e, no, żebyście napisali w komentarzu, czy wam się podoba film, czy się wam nie podoba ta seria. Czy was ciekawi, czy was nudzi ta seria. Tak jakoś mniej więcej. No więc tak. Jeśli was nie ciekawi ta seria, to oczywiście napiszcie pod tym filmem, albo jak włączę kiedyś możliwość pisania komentarzy na moim kanale, bo na razie jest wyłączona możliwość pisania komentarzy na moim kanale, bo ich jeszcze nie włączyłem tej możliwości. Ale w przyszłości to włączę, więc wtedy będziecie mogli napisać na moim, no, pod moim kanałem, na moim kanale. I wtedy będę, no nieważne. Czasami będę odpowiadał, czasami będę usuwał, a czasami będę tylko czytał. Znaczy czytał to będę zawsze, ale czy odpowiem, czy nie, to to już moja sprawa. Dobra, no to jeszcze raz wracamy na mój kanał, no znaczy do playlist. I co już wszystko chyba, tak mi się wydaje. Wyczerpałem temat. No tu możecie oczywiście znaleźć coś, nie wiem, na przykład... Yy, chociaż tu nie ma, no tak, i wtedy znajdziecie wszystkie filmy ze Ślimaka Boba na moim kanale, oczywiście to jest wyszukiwarka. Wystarczy w nią wpisać po prostu cokolwiek, na przykład, tylko najlepiej dobrze to wpisać. No nie wiem, czy, czy dałem słowo kluczowe lunatyk, ale chyba nie, coś mi się wydaje. Ale to najlepiej pasuje.
Jeśli nie dałem tego słowa, no niestety nie dałem tego słowa kluczowego, sorry. Dam je następnym razem w takim razie. No bo właśnie to jest najczęstsze słowo kluczowe właśnie. Dobra. No to tak. Dobra, nie, nie będę szukał. Tu macie wszystko w głównym tym. No i wszystko jest w porządku. Oczywiście można wyłączyć wyciszenie. No, wiecie, zaczyna się wszystko stąd. Muzykę też oczywiście tam jakąś wsadziłem i tak dalej. No i to chyba wszystko, tak mi się wydaje. I to by było na tyle w takim razie w tym, na tym, na moim, że tak powiem, kanale i, i to wszystko w takim razie. Ja się z wami żegnam, dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie, zapraszam do kolejnych odcinków mojego Zagrajmy. Oczywiście to będzie jeszcze z tej serii z rozwalania, no a potem przejdziemy do gier pecetowych, o których więcej powiem właśnie jak już przejdziemy do tych gier pecetowych. A więc to było tym, a więc to by było na tyle. Jeszcze raz. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie, na razie, cześć. I oczywiście pozdrawiam wszystkich. Na razie.